Nowenna do Dzieciątka Jezus, dzień dziewiąty. Za Kościół. Ty jesteś Bogiem, żyjesz i królujesz z Bogiem Ojcem w jedności Ducha Świętego przez wszystkie wieki wieków. Amen. Papież Benedykt szesnasty. Jezus narodził się, umarł i zmartwychwstał, by rozproszone dzieci Boże zgromadzić w jedno. Prośmy dziś Pana za Kościół. Najpierw prośmy o to, byśmy my sami mogli stać się Jego żyjącymi i aktywnymi członkami. Prośmy za naszą parafię, za wszystkich, którzy w niej posługują. Prośmy za księży, którzy w niej pracują. Przepraszajmy za grzechy, których dopuszczamy się w Kościele. Prośmy o to, byśmy mogli doświadczyć Kościoła jako wspólnoty. Dziecię Jezus, proszę Cię dziś za Kościół, a szczególnie za Kościół, z którym się spotykam, którego jestem członkiem, za moją parafię, za moją wspólnotę. Proszę, bym umiał dostrzec wierzących moich braci i sióstr. Proszę za osoby, które posługują innym, szczególnie polecam Ci kapłanów. Proszę za wszystkich zgorszonych grzechami ludzi Kościoła, by odnaleźli w sobie Twój pokój i Twoją miłość. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.